Widzę ambulans, więc po prostu instynktownie zjechałem w prawo. Był taki krawężnik, którego nie było widać, po prostu cała felga się porysowała tutaj. Więc widzicie, no. Mój samochód jest fajny, ale nie tylko mi się poda. Zapraszam, zapraszam. Komuś się spodobały moje lusterka. To jest urwane. Z drugiej dokładnie to samo. Bo po co mieć jednak, można mieć dwa.
Sergiusz, pochwal się, co zrobiłeś.
No. Uderzyliśmy w krawężnik, poszło zawieszenie, poszła felga, pękła. Nie dało się zrobić. Pytacie o ten samochód, to sytuacja była taka, 30 na godzinę jechałem i jechał też samochód, to odbiłem w lewo i okazało się, że w miejscu, w którym nigdy samochód nie stoi, to stał i mi samochód wjechał pod inny samochód, taki terenowy X5. Jest maska, chłodnica, zderzak, błotnik. Pożyczyłem ósemkę, siedzę w niej właśnie, bo problem jest taki, tak szczerze super się jeździ. Poszedłem się umyć. Jak wróciłem do samochodu, to nie miało lusterek. No ja nie wiem, co wam powiedzieć. Idę oddać ten samochód. Jest mi totalnie wstyd. Nie no, nie żeby coś, ale mi zjebali 300 tysięcy przedwczoraj. Nie, serio. Zajebali mi 20 Ethereum i 308 Polkadotów. Co za soluwa? Zaraz opowiem, zaraz opowiem. Spokojnie, spokojnie. No nie soluwa, no kurwa, przyjęliśmy tak zwany wpierdol, ale ja krzyczę kurwa do typa, że kurwa człowieku ludzi pozabijasz, kurwa, jak ty jeździsz cymbale, nie? I on coś tam, kurwa, dawajcie. I mnie jakoś kurwa tak odepchnął, czy coś. A z racji tego, że miałem kurwa takie sztywne spodnie jeszcze z dziurami, to kurwa bardzo ciężko mi było równowagę utrzymać i się przepierdoliłem do tyłu i zarysowałem łukiem brwiowym o krawężnik. Kilka centymetrów złe położenie potylicą i by się to skończyło katastrofą. Jadę prosto i nagle samochód odbija na lewą stronę. Jak potem się okazało, lewa opona od strony kierowcy pierdolona, przednia. Uderzył, to samochód jest spod BMW, nie?
Dawaj gazu!
Wiedziałem. Lusterko poszło. No ciężko skończony jest ten samochód. Że?
Jestem jeszcze kawałek wyciągnę.